Bardzo solidni w tym sezonie, co pokazało nie tylko w tym spotkaniu. Gra już od dłuższego czasu w tym samym zestawieniu, to jest jej duży plus. Chłopaki widać się świetnie rozumieją na boisku.
Zwyciężać będzie wciąż.
Na pewno jest to w pewien sposób zwycięski remis dla nas, bo dwa razy przegrywaliśmy i, i nie poddawaliśmy się, tylko walczyliśmy do końca i, i to nam się, to nam się zwróciło. Tym bardziej, że ostatnie trzy mecze yy, przed Wisłą wygraliśmy, ten remis yy, ma, ma duże znaczenie dla nas.